Nie wiem do końca, jak to jeść. Wydaje mi się, że powinienem jeść to bez sosu sojowego, bo zjem po prostu każdy kawałek z każdego talerza. No sos sojowy może mocno zaburzyć ten smak. Ja po prostu zjem i ja powiem, gdzie mi najbardziej smakuje. Tak zrobimy. W ogóle jak podjeżdżaliśmy po to, to, to wyglądało, jakby ktoś to w domu kręcił. Więcej łososia, w Filadelfii też sporo, mniej ryżu, no i więcej awokado. Ogólnie wszystkiego więcej mam wrażenie. Tutaj jest jedna rzecz, która chyba do końca mi nie siedzi. Ta rolka z łososiem jest już standardowo zalana srirachą. Lubię sriracha, ale nie wiem, czy chcę tak od razu mieć zalane srirachą, jakby chyba nie. Ja się spodziewałem, jak my podjechaliśmy tam pod tą budę, że to będzie, że my się otrujemy, szczerze.
Słuchajcie, właśnie otworzyłem, wcześniej używałem innych pałeczki z sekanem, to jest głupi szczegół, wiadomo, to nie, nie wpłynie nam na smak. No to jest jakiś taki detal, który mnie jeszcze bardziej zachęca. Najwięcej dodatków, bo jako jedyni dają dodatkowo spicy mayo. Mamy sos sojowy, ten kabayaki albo jakiś inny słodki, wasabi, dwa rodzaje jeszcze imbiru, dwa kolory, no ale o wiele przyjemniejsze. W ogóle są takie, że nie trzeba ich łamać, stary, okrąglutkie. No.
Tak, no, wyprofilowany pod palec, pan.